Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Nawet do 10 tysięcy złotych może otrzymać stypendysta naukowy marszałka województwa łódzkiego. Stypendia przyznawane są w dwóch kategoriach: uczeń i student, między innymi za osiągnięcia uzyskane w olimpiadach i konkursach, aktywność naukową oraz społeczną, w szczególności w formie wolontariatu. Z udziałem wicemarszałka województwa łódzkiego Zbigniewa Ziemby podpisane zostało międzygminne porozumienie powołujące Związek Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Tomaszów Mazowiecki Opoczno. Porozumienie zostało podpisane w Tomaszowie Mazowieckim, a zawarli je prezydenci, burmistrzowie oraz wójtowie miast i gmin wchodzących w skład MOF, w sumie 14 samorządów. Z kwoty 2 miliardów 292 milionów euro, którą udało się wynegocjować dla województwa łódzkiego, ponad 16% środków zostanie przeznaczonych na ZIT-y. Złożenie kwiatów na stacji Radegast, koncerty, spotkania i projekcje filmów. Już po raz 12 w Łodzi obchodzone były Dni Pamięci o ofiarach Holokaustu. Cykl wydarzeń został zainaugurowany we wtorek 25 stycznia koncertem w Teatrze Jaracza. W wydarzeniu wziął udział Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego. Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu obchodzony jest 27 stycznia. Dokładnie tego dnia w 1945 roku wyzwolony został niemiecki obóz koncentracyjny i zagłady Auschwitz-Birkenau. Po raz drugi Zarząd Województwa Łódzkiego udzieli wsparcia finansowego w ramach konkursu Samorząd Przyjazny Rodzinie. W tym roku pula środków przeznaczonych na dotacje z budżetu województwa wynosi 400 tysięcy złotych i jest większa o 100 tysięcy w porównaniu z rokiem ubiegłym.
Nam zależy bardzo na tym, żebyśmy pobudzali samorządy do działania, które będzie wspierało rodzinę.
Kapliczki, krzyże przydrożne i figury, a także architektura ogrodowa stanowią o osobliwym uroku naszej przestrzeni. Dlatego Zarząd Województwa Łódzkiego, dbając o szczegóły krajobrazu, zachęca do zgłaszania obiektów, które mogą uzyskać dotacje na remont i uporządkowanie najbliższego terenu. Na wsparcie tego typu działań samorząd województwa przeznaczył 300 tysięcy złotych. Tegoroczny nabór to już druga odsłona akcji ratowania małej architektury zabytkowej w regionie. Dzięki pierwszej odmieniło swój wizerunek 13 krzyży, figurek i kapliczek. W Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 1 imienia Powstańców 1863 roku w Sędziejowicach odbyły się uroczystości upamiętniające 159. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego. Na mogile upamiętniającej powstańców poległych w zwycięskiej bitwie pod Sędziejowicami jak co roku złożono kwiaty. W obchodach rocznicy wzięła udział przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Koperska.